Cześć, z tej strony promotor, a dzisiaj jedziemy na polowanie. Będziemy łowić, polować, wybierać, wyszukiwać fajnych ciuchów w lumpeksie. Ja generalnie w przeciwieństwie tutaj do mojej grupy, z którą to będę testował, jestem innego zdania. Twierdzę, że nie da się dzisiaj ubrać za bardzo niską kwotę i w ogóle uważam, że ubrania używane są niefajne, aczkolwiek to jest moje uprzedzenie. Jak będzie naprawdę, przekonamy się niebawem. Odwiedzimy 3, 2 sklepy w zależności. Będę miał budżet na to określony, 50 zł. Czy uda mi się ubrać w t-shirt, spodenki, ewentualnie jakiś dodatek typu baseballówka, klapki lub drugi t-shirt. Oglądajcie. Taka skóra, generalnie ubrania są tutaj brudne. O Jezus. No, to mogę prowadzić stara. Cześć, tu bezdomny. Tak się właśnie teraz czuję. To jest efekt mojego 45-minutowego spaceru po pasażu Lumpex second hand. Spodnie są za małe, już nie będę Wam pokazywał, ile są niedopięte. I teraz pora na szybkie podsumowanie. Udało mi się kupić sweter, bluzę, to znaczy podkoszulek, sweter i spodnie. Spodnie są marki Reporter, była Medicine, a sweter i t-shirt to S. Olivier. Jakieś to są marki, natomiast spędziłem tam 45 minut, byłem w trzech second handach.
Zastanawiam się, czy powiedzieć od przodu. Tak, od przodu. Moje wrażenia. Pierwsze co, to straszne przytłoczenie. Nie idzie nic znaleźć. Jeżeli już coś nawet znajdę z wielkim trudem, to się okazuje, że albo jest zniszczone, albo nie w moim rozmiarze. Panuje tam dziwny zapach, chodzą tam osoby dosyć specyficzne. No nie jest to miejsce dla mnie. Nie podoba mi się tam i podtrzymuję moje zdanie, że ja się tam nie ubiorę. Może Was to zaskoczy, ale udało mi się kupić te trzy rzeczy plus reklamówkę za 8 zł. Więc jeżeli zostałbym bezdomnym albo ultra biednym człowiekiem, mógłbym się tam ubierać. Ewentualnie, jeżeli nie wiem, jakiś kryzys by przyszedł, wojna światowa i nie wiem, brakłoby ubrań, no też mógłbym się tam ubierać od biedy. Jeżeli póki co mam do wyboru zwykłą sieciówkę w galerii czy coś, to wolę wydać w zwykłej sieciówce. Na dodatek mam wrażenie, że wszystko jest tam właśnie brudne, o czym już wspominałem, co na pewno nie ułatwia. I uważam też, że jest to bardziej miejsce dla kobiet, bo zauważyłem, że jest w tych lumpeksach więcej damskich rzeczy niż męskich. Jest też oczywiście trochę dziecięcych. I teraz tak, kto tam się ubierze? Jeżeli ktoś jest doświadczony w szukaniu takich ciuchów, jeżeli ktoś ma może jakieś znajomości z ekspedientką, która mu coś lepszego odłoży, jeżeli ma ogólnie szczęście i jeżeli dobry, konkretny second hand będzie miał, wtedy moim zdaniem można coś wybrać, nie tak jak ja, tylko nawet jeszcze lepiej, w dobrym rozmiarze. Ja się do tego nie nadaję. Napiszcie proszę, co wy myślicie. Jestem ciekawy, jakie są wasze spostrzeżenia. Dziękuję za ten krótki film i do zobaczenia w następnym. Cześć!